Witam wszystkich. No ja już po złomu oddaniu. Tak, aluminium puszka 13,80 po 5,30. We wtorek była 5,50. Spada. Złom kwasówka 17,40 po 2,70. I złom mosiądzu pobiału, takie wtyczek, takie na dwa krany, po 17 zł. No. Pogoda teraz dzisiaj, 3.7. Pogoda dzisiaj taka, że nie chce się nic robić, ale nie chcieć, a nie chcieć, ale parę złotych trzeba zarobić. No to nie jest tak, że leje się ze mnie. O, może dlatego, że mało wody piję. Tak z 5 litrów dziennie. No ale to pić trzeba w takie upały. No cóż, w następny czwartek może, albo w poniedziałek, Miedziucha może pojedzie. Na razie ceny nie są satysfakcjonujące mnie. I tego, no i dobra, no. Napiszcie, po ile u was, jakie ceny u was są. Bo ja myślę, że 5,30 to nawet cena. Niektórzy, ale Metaleo to przyjmuje teraz puszkę po 3 zł. Nie wiem, to oszaleli. Chyba że sprzedają do lokalnych skopów. Dobra. Nie zanudzam. Chcę trochę przedłużyć, żeby to nie poszło na shorta, tylko na film. Bo jak będzie poniżej 2 minut, to mi zaraz na shorta władują. A w tych shortach to nikt nie patrzy. Dobra, nara, pozdro. O, panie, gdzie moja ręka? Nara.